Pomagać najciszej. Odcinek czternasty. Trzeci raz. Ta sama izba przyjęć i powtarzające się procedury z przyjęciem na oddział. Kiedy przekraczasz próg beznadziei poczucia, że wszystko zostało opustoszone, bez złotówki w kieszeni. Kiedy zasiadasz do wspólnego stołu z innymi ubogimi, kiedy wyczekujesz w kolejce po kromkę chleba przed klasztorną furtą, czas spowalnia tempo ulicznej zawiei. Jedynie co doskwiera, to ogromny chłód, ale też taki wewnętrzny ziąb w sercu. Z Jankiem trzymaliśmy się na ulicy dość krótko. Kiedy promienie słoneczne ogrzewały nasze połatane dusze od ciężaru sumień. Usuwaliśmy się nieco, aby na dłuższy moment pozostać gdzieś w górach. Każdy z nas miał dzieciństwo, dom i na swój własny sposób kochających rodziców. No bo kto chciałby zamieszkać na ulicy? Spać gdzieś w kanałach lub włóczyć się po przytułkach dla bezdomnych. W górach mieliśmy ukrytą i opuszczoną pustelnię. Jak już mieliśmy dość, to uciekaliśmy od świata. Niestety, Janek zmarł przedwcześnie. Zatorowość płucna nie dała za wygraną, pomimo wezwanej dość szybko karetki. Kiedy trafiasz na szpitalne łóżko, to masz wiele szczęścia. Od razu podłączone kroplówki i tabletki na sen. Kiedy z ciała wyparowuje ostatnia cząstka toksyny i gorączka torsji budzi w tobie coraz większy niepokój, to coś na sen dobrze wtedy robi. Tak trudno ukazać sponiewierane dusze w łachmanach obdartych od skosztowania grzechu, bo tak ta historia zaczęła się u wielu uratowanych i już nieobecnych. Miałem wrażenie, Że zaczyna rozumieć mnie jedynie psycholog na oddziale. To tak jakbyś ujrzał dom wyburzony po wojnie z jakimś światłem ochotników, którzy za darmo pomogą tobie odbudować rodzinne ognisko i tak naprawdę ze zgliszczy nadziei. Jakie to cholerne szczęście. Weronika dobrze zapamiętała widok ze szpitalnych okien. Po drugiej stronie świata, kiedy tłum ulicznego gwaru goni we własnym rytmie z pracy do domu, w drodze po zakupy, wolny spacer, a ty ściśnięty w swoich kleszczach bezradności, ludzkiego obdarcia ze skóry, upodlenia się pod wyszydzeniem pozostałych osób, którzy nie mogli się doczekać, żeby trafić w ciebie kamieniem ciężkich słów, aby odejść po tym akcie skazania społecznych opinii z dumą i satysfakcją, że zgnoiłem tego włóczęgę czy pijaka, bo przecież należało mu się nie być już człowiekiem. W przepływie osamotnienia, gdzieś w kącie skulony czekasz, żeby chociaż pogadać z jakimś aniołem, aczkolwiek nie wierzysz w ich istnienie. Nie przeżywać powtórnie swojego koszmaru. Nie chodzi o to, żeby teraz każdy doświadczył życia na bruku, ale z godnym traktowaniem pochylił się nad moim człowieczeństwem, bo też jak ty pragnę żyć. Nie dobijaj, kiedy ktoś leży na przystanku, tylko wezwij odpowiednie służby, bo być może ktoś potrzebuje pomocy. Trzeci raz ta sama izba przyjęć i powtarzające się procedury z przyjęciem na oddział. Dzisiaj mam szczęście, że udało się. Czekam na ocalenie. Autor felietonu z cyklu Pomagać Najciszej. Odcinek czternasty. Marcin Staszak.